Oto obiecany wcześniej spacer po jednym z najładniejszych molo w Polsce, o którym mało kto wie. Gdy mówimy o tym obiekcie, na myśl od razu przychodzi nam morze, plaża oraz miejscowości turystyczne takie jak Sopot, Jastarnia, Kołobrzeg, Jurata czy Międzyzdroje. Nikt jednak nie mówi o tym, że jedno z najpiękniejszych miejsc może znajdować się u brzegu Wisły, w Płocku. Zapraszam więc na spacer po 358-metrowym molo znajdującym się w bezpośrednim sąsiedztwie płockich bulwarów wiślanych. Umiejscowione po prawej stronie Wisły daje nam możliwość podziwiania wielu obiektów, których z daleka nie sposób zobaczyć, poruszając się ulicami miasta. Przykładem niech będzie Wzgórze Tumskie wraz z zamkiem, a po drugiej stronie rzeki budynki rafinerii. W przyszłości będzie to część kompleksu portu jachtowego. Jednak na chwilę obecną jego głównym zadaniem jest przyciągnięcie turystów oraz osób chcących spędzić chwilę nad wodą. Jak zatem dostać się w to piękne miejsce? Odpowiedź wcale nie jest taka prosta, jakby się to mogło na pierwszy rzut oka wydawać. Najlepiej i najprościej dojechać tam samochodem. Jeśli jednak nie mamy takiej możliwości, to pozostaje nam spacer. W tym miejscu zaczynają się schody i to dosłownie. Według mnie najlepszym sposobem na dotarcie do molo w Płocku jest zejście schodami po prawej stronie wiaduktu, tam gdzie zaczynają się bulwary wiślane. Dzięki temu będziemy mogli podziwiać większą część panoramy. Osobom niezbyt lubiącym duże wysokości zalecałbym właśnie to zejście, ponieważ idąc wzdłuż Wisły, owszem, możemy napotkać schody prowadzące na wzgórze, ale nie są one zabezpieczone barierkami. Szczerze mówiąc, nie rozumiem takiej koncepcji, ale cóż. Jeśli zaś chcemy zwiedzić większą część trasy nadwiślańskiej, to tym osobom sugeruję jednak późniejszy powrót tą samą drogą. Jak to mówią, dwa razy więcej szczęścia. Molo w Płocku stworzono równolegle do brzegu. Nie spotkałem jak dotąd innego tego typu obiektu w Polsce, który byłby wybudowany w ten właśnie sposób. Prace nad nim trwały przez kilka miesięcy w 2010 roku, a udostępnione turystom zostało już w roku kolejnym.
W jego sąsiedztwie możemy natrafić na ciekawe miejsca z widokiem na drugi brzeg Wisły, ale też obszary plażowe i te pokryte trawą. To, co mnie jednak najbardziej urzekło, to miejsce, które widzicie teraz. Znajduje się ono kilkaset metrów na zachód od molo. Spędźmy więc chwilę na kontemplacji i podziwianiu piękna natury. Tutaj kończymy naszą wycieczkę do Płocka. Mam nadzieję, że podobają Ci się moje filmy. Jeśli tak, to zasubskrybuj mój kanał Spacerkiem po i daj łapkę w górę. Do zobaczenia na kolejnym spacerku. A gdzie? Tego dowiesz się już za tydzień.